Wszędzie podróżuję ze swoją poduszką. Zdarzyło mi się, że w hotelu lub wynajętym mieszkaniu trafiłem przypadkiem na zbyt wysoką lub zbyt małą poduszkę, przez co miałem nieprzespaną noc. A sen jest w moim życiu bardzo ważny. Jak zatem dbam o swój sen? No przede wszystkim pilnuję swojego rytmu dobowego. Kładę się spać dość wcześnie, bo o godzinie dwudziestej pierwszej. Śpię siedem i pół do ośmiu godzin, dzięki czemu budzę się wyspany przed godziną szóstą. Regularność jest kluczowa. A poza tym jakość mojego snu i moja regeneracja wzrastają, kiedy zadbam o temperaturę w mojej sypialni. siedemnaście osiemnaście stopni to jest optimum. Poza tym jeszcze dbam o zaciemnienie mojej sypialni i do tego jeszcze nie zabieram smartfona do sypialni, tylko mam taki analogowy budzik. A na koniec ciekawostka. Okazuje się, że spacer o poranku też ma wpływ na mój sen. Dlaczego? Ponieważ wychodząc na zewnątrz wystawiam się na naturalne światło dzienne, które wchodzi przez moje oczy do mojego mózgu, dzięki czemu mam po pierwsze więcej energii, wyższą odporność, lepsze samopoczucie i to też reguluje mój rytm dobowy. Fantastyczna sprawa.